Uwaga, uwaga. I gonitwa się rozpoczęła. Całkiem niezły start, równy w zwartej grupie. Na prowadzeniu jest Black De Saularie, obok niego galopuje bliżej kanatu Logman Muscat. Na miejscu trzecim, tam po zewnętrznej teraz przesuwa się Dioriska i to ona wychodzi na trzecie miejsce i wyprzedza kolejnych uczestników, wychodząc na przeciwległą prostą, obejmuje prowadzenie. Dioriska na tysiąc sześćset metrów przed celownikiem narzuca coraz mocniejsze tempo, oddala się od przeciwników, uzyskuje kilka długości przewagi. Na drugim miejscu jest Black De Saularie, na miejscu trzecim Logman Muscat, za nimi galopuje Al Saifiah, na kolejnych miejscach Echalon, Ekawir i stawkę zamyka Albir. Jeszcze około tysiąc dwieście metrów pozostało do celownika Diorisce. Ma bardzo dużą przewagę, około dziesięciu długości nad Black De Saularie, który galopuje na miejscu drugim. Na trzeciej pozycji niezmiennie Logman Muscat, na czwartym jest Al Saifiah, zbliża się teraz do niej Echalon, stawkę niezmiennie zamyka Albir. Jeszcze około dziewięćset metrów pozostało do celownika. Wciąż na prowadzeniu jest Dioriska. Jej przewaga jest olbrzymia przed wyjściem na prostą finiszową. Zobaczymy, czy starczy sił, czy Kateryna Suleymanova obrała właściwą taktykę. Pewnie takie dyspozycje dostała od trenera, aby poprowadzić mocnym tempem. Teraz to rywale będą musieli się głowić, aby ją dogonić. Wyprowadza na prostą finiszową, pozostało jej pięćset metrów do celownika. Wciąż prowadzi, ale ta przewaga stopniała już praktycznie do zera. Przy kanacie atakuje ją Black De Saularie. Jeszcze próbuje gonić Logman Muscat, ale Black De Saularie obejmuje prowadzenie na trzysta metrów przed celownikiem. Dioriska już słabnie, Logman Muscat próbuje ją wyprzedzić, a Black De Saularie prowadzi. Black De Saularie ma kilka długości przewagi. Dioriska jest atakowana jeszcze przez Logman Muscata. Walczą o drugie miejsce. Black De Saularie wygra. Logman Muscat finiszuje chyba na drugie, chociaż tam jeszcze próbuje mu je odebrać Al Saifiah, która ostatecznie ląduje na trzecim miejscu. Black De Saularie zwycięża, na drugim miejscu Logman Muscat, na miejscu trzecim Al Saifiah. Kolejność na mecie to Black De Saularie, Logman Muscat, Al Saifiah i Dioriska. Tak wygląda kolejność czterech pierwszych koni. Na piątym